Fakt, że na Jowiszu ciągle dzieją się dziwne rzeczy, zauważono już w XVII wieku. Gigantyczna burza, która dziś nazywana jest Wielką Czerwoną Plamą, została odkryta przez włoskiego astronoma Giovanniego Cassiniego w 1665 roku. Od tego czasu ludzkość uzbroiła się w potężne teleskopy i sondy kosmiczne, a znaleziska stały się jeszcze bardziej niesamowite. Ostatnie odkrycie nie poddaje się jeszcze żadnemu naukowemu wyjaśnieniu i wydaje się ono być niemalże fikcją. Zatem co właściwie znaleziono na powierzchni Jowisza? I jak to się ma do odkrycia Cassiniego? Wyobraź sobie wir atmosferyczny wielkości Australii o powierzchni około 7,7 miliona kilometrów kwadratowych. Teraz pomyśl o 6 wariantach takiego wiru o różnych rozmiarach i umieść każdy z nich wokół pierwszego, tak aby otrzymać idealnie równy sześciokąt. To brzmi szalenie. Jednak takie zjawisko atmosferyczne zostało odkryte przez sondę kosmiczną Juno na biegunie południowym Jowisza podczas przelotu na wysokości 3500 km nad chmurami Jowisza. Teraz największy wir ma wymiary porównywalne do wielkości Stanów Zjednoczonych, z wyłączeniem Alaski, a najmniejszy jest nieco większy od Teksasu. Początkowo istniało tylko 6 wirów złożonych w kształt pięciokąta. Stał się on sześciokątem po dołączeniu jeszcze jednego wiru. Cyklony te są zupełnie nowym zjawiskiem naturalnym, które nigdy wcześniej nie zostało zaobserwowane. Pojedyncze huragany są nam znane od dawna, ale niesamowite jest to, że organizują się one w ściśle uporządkowane struktury, takie jak kształt sześciokąta. Podobne kształty geometryczne zostały też odkryte na biegunie północnym Saturna. Tyle, że w przeciwieństwie do sześciokąta z Jowisza nie są to oddzielne, skośne wiry, a ciągła, integralna figura. Geometrycznie właściwy sześciokąt Saturna ma 25 tysięcy kilometrów średnicy. To wystarczy, aby całkowicie pokryć jedną z ziemskich półkul. Każdy blok sześciokąta jest ścianą wznoszącą się na 100 kilometrów w głąb atmosfery. Znalezienie tak doskonałego kształtu geometrycznego na Ziemi, przynajmniej w tak ogromnej skali, jest prawie niemożliwe. Można jednak spróbować odtworzyć go w warunkach laboratoryjnych. Na przykład, jeśli wypełnimy duży 30-litrowy pojemnik wodą i zaczniemy obracać go szybciej niż najsilniejsze wiatry na Saturnie, osiągając prędkość około 500 metrów na sekundę.
Potem umieścimy wewnątrz pojemnika małe pierścienie obracające się w różnych kierunkach nieco szybciej niż prędkość obrotu pojemnika. W ten sposób powstaną miniaturowe wiry i strumienie. Dokładnie to zrobili naukowcy z Oksfordu. Pomalowali oni małe wiry w zbiorniku na zielono i uzyskali różne kształty: owale, trójkąty, kwadraty i oczywiście sześciokąt. Oznacza to, że na Saturnie istnieją specjalne wiry poruszające się szybciej niż jego atmosfera. Ponieważ sześciokąt zachowuje swój kształt przez długi czas, wiry też są stabilnie obecne w atmosferze Saturna. Prędkość huraganu w górnej atmosferze osiąga 160 metrów na sekundę, co czyni go jednym z najpotężniejszych huraganów w Układzie Słonecznym. Oko tego huraganu, czyli jego epicentrum, jest 50 razy większe niż oko największych ziemskich huraganów. Jednak większość astronomów uważa, że porównywanie sześciokąta z ziemskimi wirami nie jest uczciwe. Wir Saturna przypomina raczej erupcję wulkanu. Ciśnienie, które wzrastało wewnątrz gazowego olbrzyma przez dziesiątki lat, zaczyna wybuchać niczym lawa. Na Saturnie nie ma skał ani innych stałych przeszkód, jak to ma miejsce w przypadku ziemskich wulkanów, więc prądy powietrza swobodnie gromadzą się w sześciokącie. Ten sześciokątny wir istnieje w tym stanie od kilkuset lat. Kolor jest jedyną rzeczą, która zmieniła się w sześciokącie na Saturnie przez cały ten czas. Powodem tego jest zmiana pór roku. Jeden rok na Saturnie trwa około 29 lat ziemskich. Gdy naukowcy odkryli sześciokąt, na biegunie północnym była zima, więc sześciokąt był niebieski. Od sierpnia 2009 roku na Saturnie nastała wiosna, a w atmosferze wzrosła ilość zawieszonych cząsteczek, aerozoli. Tutaj na Ziemi widzimy aerozole w postaci mgły i dymu, lecz ogólnie rzecz biorąc, aerozole to wszystko, co powstaje w wyniku interakcji atmosfery planety i światła słonecznego. Ponieważ Saturn zaczął otrzymywać więcej światła słonecznego w ciągu następnych kilku lat, od 2012 do 2016 roku, sześciokąt stopniowo wypełniał się aerozolami i uzyskał złoty odcień. Wyobraźmy sobie teraz, co by było, gdyby takie wiry pojawiły się na Ziemi. Jeśli weźmiemy pod uwagę sześciokąt Jowisza, to miejsce, w którym to nastąpiło, z pewnością stałoby się najbardziej pozbawionym życia miejscem na Ziemi. Być może z wyjątkiem pewnych wysoce odpornych mikroorganizmów, które mogłyby normalnie egzystować w tak ekstremalnych warunkach.
Prędkość wiatru wewnątrz każdego wiru wynosi około 362 km na godzinę, czyli o 82 km na godzinę więcej niż prędkość wiatru Camille, najpotężniejszego zarejestrowanego huraganu w historii ludzkości. W 1969 roku Camille pochłonęła 259 ofiar śmiertelnych i spowodowała zniszczenia o wartości 9,9 miliarda dolarów po uwzględnieniu inflacji. Wyobraźmy sobie, jaka byłaby skala zniszczeń, gdyby Camille urosła do rozmiarów sześciokąta Jowisza. Jeśli taki wir zacznie się przemieszczać po całej Ziemi, to na naszej planecie nie pozostałoby raczej żadne życie silniejsze od bakterii. Gdyby sześciokąt z Saturna pojawił się na Ziemi, to do katastrofalnych wiatrów doszedłby jeszcze jeden problem. Sam sześciokąt wygląda jak dziura ozonowa naszej planety nad biegunem południowym. Tyle że gigantyczna i z wielkimi ścianami po bokach. Promieniowanie słoneczne wpada do sześciokąta jak do lejka, dzięki czemu łatwo przenika przez powierzchnię Ziemi, negatywnie wpływając na wszystkie żywe organizmy. Ziemskie huragany są również często dość niszczycielskie, ale średnio trwają tylko od 9 do 12 dni, a na Jowiszu i Saturnie do kilkuset lat. A jednak pytanie, czemu huragany przybierają formę sześciokąta, wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Jeśli dobrze się przyjrzeć, to okaże się, że sześciokąt jest bardzo często spotykaną figurą w przyrodzie. Nasza planeta jest dosłownie pokryta sześciokątami, tylko że w znacznie mniejszej skali. Jeśli lubisz puszczać bańki mydlane lub brać kąpiel z bąbelkami, a jednocześnie dokonałbyś dokładnej obserwacji, zauważyłbyś wszystkie geometryczne kształty w pianie mydlanej, z czego to właśnie sześciokąt przeważa. Piana tworzy formę, w której jej powierzchnia i napięcie powierzchniowe są minimalne. Dlatego z ekonomicznego punktu widzenia sześciokątny kształt baniek jest najbardziej trwały, no i odpowiedni. Spacerując szybko po królestwie zwierząt, można zauważyć, że właściwy kształt sześciokątny jest również dość powszechny. Większość stawonogów ma wiele małych sześciokątów na swoich fasetowanych oczach. Niektóre z nich zajmują się konstrukcjami wykorzystującymi wyłącznie sześciokątne kształty. Mowa oczywiście o pszczołach tworzących swoje plastry miodu. Z punktu widzenia ewolucji jest prawdopodobne, że kiedyś pszczoły budowały różne figury geometryczne. Jednak najmądrzejsze z nich zauważyły, że kształt sześciokątny wymaga najmniejszych nakładów materiałowych i pozwala znacznie szybciej wznosić całe pszczele megalopolis.
A zatem, jeśli chodzi o użyteczność jego formy, kształt sześciokątny jest idealny dla monolitycznego sześciokąta Saturna. Ale co sprawia, że 7 oddzielnych wirów Jowisza trzyma się razem w takiej konfiguracji, jest wciąż zagadką dla nauki. Jedyne, co mogłoby być w jakiś sposób związane z tym zjawiskiem, to asymetryczne pole grawitacyjne. Jest to jednak dość dziwne, bo Jowisz jest bardzo masywną i szybko rotującą planetą, co oznacza, że możemy założyć, że jego grawitacja powinna być jednolita. Jednak taka anomalia istnieje i to ona może być przyczyną tajemniczego sześciokąta. Jeśli w najbliższej przyszłości naukowcom uda się opracować poprawne wyjaśnienie tak niezwykłego zjawiska, na pewno się tym z wami podzielę. Tymczasem w kolejnych odcinkach czekają na nas inne, równie ciekawe odkrycia. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwonek, aby nie przegapić nowych, ekscytujących filmów i daj nam łapkę w górę. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi, ciekawie jest dyskutować na takie tematy razem. Do następnego.